Dziś ugotuję ratatouille z bajki Disney'a. Trzeba przyznać, że danie wykonane przez małego szczura wygląda smakowicie, bo za każdym razem, gdy oglądam tę bajkę, robię się głodna. Zaczynamy od pokrojenia czerwonej papryki. Przecinamy ją na pół i wycinamy gniazdo z nasionami. Czerwoną i żółtą paprykę układamy na blaszce do pieczenia. Następnie kroimy połówkę cebuli w małe kosteczki. Na patelnię wylewamy oliwę z oliwek i smażymy na niej cebulkę. Gdy zmięknie, wyciskamy ząbek czosnku. Dodajemy krojone pomidory i całość smażymy. Cały czas mieszając. Przyprawiamy solą i dodajemy natkę pietruszki. Wyjmij paprykę z piekarnika. Nie martw się, gdy przypali się jej skórka. Przepis wymaga, żeby zdjąć ją z warzywa. Lekkie pieczenie sprawia, że z łatwością odchodzi. Następnie pokrój paprykę w paseczki i wrzuć do blendera. Dodaj wcześniej smażony sos i całość blenduj na jednolitą masę. Ratatouille miało równo pokrojone warzywa.
Wykorzystamy do tego robota kuchennego.
W parę sekund potnij na równe kawałki cukinię i bakłażana. Na papierze do pieczenia odrysowujemy naczynie. Wycinamy papier i odkładamy, bo przyda się później. Wcześniej zblendowaną masę wylewamy na dno formy. Rozprowadzamy ją łyżką tak, by była idealnie równa. Następnie układamy na niej kawałki bakłażana, świeżego pomidora i cukinii. Przygotowanie tego dania jest niezwykle przyjemne. To zdecydowanie raj dla perfekcjonistów. Do oliwy dodajemy zioła prowansalskie i polewamy nią ratatouille. Całość przykrywamy papierem, który uchroni warzywa przed przypaleniem i wstawiamy do piekarnika. Żeby danie prezentowało się jak z bajki, użyj wysokiej metalowej foremki do wyjęcia go z formy. Na górę dajemy szczypiorek i voilà! Ratatouille z kultowej bajki gotowe. Wygląda i smakuje bosko, a wręcz bajkowo.